Ojej, mojej teściowej życzę przede wszystkim zdrówka, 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 żeby już, nie wiem, pieniądze, pieniądze już ma, mniej narzekania może i żeby była z nas zadowolona jako z dzieci swoich, z synowej, żeby była bardzo zadowolona, no i z wnuków zadowolenia.
Wszystkiego najlepszego dla wszystkich teściowych.
Dużo szczęścia, zdrowia, bo przecież zajmuję się moimi wnukami, więc jak mogło być inaczej?
Każda teściowa, myślę, powinna być kochana, nie?
Wszystkiego dobrego, niech se żyją, nie?
Żeby była wyrozumiała, żeby popierała mnie, no i... No i co, no chyba nic więcej, no taka jest najlepsza.
Żeby oddała szpik, żeby zarejestrowała się w Staszicu u nas, w Wieruszowie. Super akcja, polecam, zapraszam.
Był taki mędrzec Sokrates i mówił tak, bo go pytał uczeń, mówi: mistrzu, powiedz mi, czy mam się ożenić. On mówi: synu, jakkolwiek uczynisz, będziesz żałował.
Czego można życzyć teściowej? Nie wiem, wielu lat życia, pociechy chyba z zięcia jak najbardziej, nie?
Zdrowia, sto lat życia, pieniędzy, seksu.
No najlepszych zięci, które oczywiście mam. Ja mam ich naprawdę bardzo dobrych, cieszę się z nich. Żyjemy sobie jak kumple. Bywa dobrze.
sto dwa.
No. Jak?
Czyli jak?
Dwa metry pod ziemią.
Wszystkiego dobrego oczywiście, bo jeszcze przypadkiem będzie oglądać.
Wszystkiego najlepszego oczywiście.
Samopoczucia, dobrego nastawienia na świat i uśmiechu.
Zdrowia, no i tylko zdrowia, to najważniejsze.
Zdrowia, szczęścia i słodyczy.
Wszystkiego najlepszego, jest najlepszą i najukochańszą teściową. Także takiej chyba już w życiu na pewno nie będę miał i jeszcze raz serdeczne pozdrowienia dla niej.
Wszystkiego najlepszego, <laughs> bo jestem świeżą synową, także <laughs> jeszcze wszystkiego dobrego.
sto lat znoszenia
synowej.
Jak synowej? Zięcia.
Dwa zęby na pewno, jeden do otwierania konserw. No drugi nie pamiętam, ale to było chyba...
Żeby bolał.
<laughs> Żeby bolał.
Jedne są dobre, drugie są złe, ale dzięki teściowym to mamy żony. I to trzeba liczyć. A są jeszcze takie teściowe, bez których zięciowie z palcem by sobie do nosa nie trafili.
Mojej teściowej życzę dużo zdrówka, przede wszystkim uśmiechu na twarzy i spełnienia wszelkich marzeń, bo bardzo ją kocham.
Przede wszystkim dużo zdrowia i dobrej kondycji.